Wjeżdżamy na ośrodek egzaminacyjny, znajduje się po prawej stronie kierunkowskaz i wybieramy pierwszą, najbliższą drogę, w której możemy skręcić. Skręcamy tam mimo wszystko, że jest zakaz, ale nie dotyczy M Z K i pojazdów do nauki jazdy. Skręcamy. Wjazd do ośrodka egzaminacyjnego jest w prawo. Jeżeli egzaminator każe wyjechać w lewo, to ustawiamy się po lewej stronie wysepki. Ustawiamy auto w taki sposób, żeby nie najechać na linię ciągłą. Teraz możemy wrócić do ośrodka egzaminacyjnego, więc jeżeli idziemy z tej strony, wybieramy pierwszą drogę z tej strony, wjeżdżamy. I teraz kolejny raz wyjeżdżamy z ośrodka egzaminacyjnego, wyjeżdżamy w prawo, czyli egzaminator każe wyjechać w prawo, prawy kierunkowskaz i po prawej stronie wysepki. Uważamy na z naprzeciwka, bo mają pierwszeństwo. I piesi nie dupciu. Dobra, cięcie.